B, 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 witam, witam, to jest ostatni diss na Azbesta tego typu. Wykończę jego tego typu. Co łyso ci pało jedna, Azbeście jeden, każdy idzie za nami tego typu. Myślałem, że jesteś taki mocny tego typu, a widzę, że wymiękłeś. Łapki idą w górę, coraz lepsze na disy, na ciebie tego typu. To już każdy cię kopie po dupie z tego powodu, że po prostu jesteś ciotą to totalny, jesteś królem, jesteś dołem tego typu. Widzisz, jak ja jadę z tobą po całości, aż ludzie poszli za nami, a ty nie masz ludzi, tylko ludzie z wykopu, którzy cię już gnębią, bo cię zniszczyłem disami tego typu. Myślisz, że jesteś taki mocny. Widzę, widzę, ale porąbany jesteś totalnie. Ja sobie jadę po całości, nie muszę tego gadać, ale muszę. Co, Azbercie, łyso ci się zrobiło, że ci pojechałem po rajstopa tego typu, łobaben, jak się mówi, tego typu. Ty jesteś dołem, a ja jestem górą tego typu. Myślisz, że jesteś królem. Zostałeś znokautowany i leżysz totalnie, bo ja cię rozwaliłem z każdej strony. Nie miej do mnie pretensji, tylko miej do siebie. Debilu jeden, bo myślisz, że jesteś taki kozak, ale się fafluniłem na streamie, a teraz nie wiem co odpowiedzieć, bo ci pojechałem po rajstopa. Widzicie, widzowie fani, trzeba na nim jechać po ostrym trybie, bo trzeba iść do przodu, nie do tyłu, bo Azbest jest ciotą totalną tego typu, myślisz, że jest królem. Teraz został śmieciem tego typu. Widzowie fani, dziękujemy za to, że jesteście z nami. Azbesta możecie o tutaj pocałować tego typu. Myślisz, ty jesteś taki mocny? Hmm. Jesteś śmieciem totalnym, jak twoja rodzina tego typu. I co, mam jechać ci dalej, czy lepiej odpuścić? Bo już tak wymiękłeś jak dzieciak jeden, bo nie umiesz zrobić disa, tak jak ja na ciebie pojechałem, tylko się faflunisz jak debil jeden. Myślisz, że jesteś królem. Mm. Ja zostałem teraz królem, dzięki temu cię zniszczyłem. Tego typu ludzie są za nami, a za tobą nikt, bo takiego śmiecia trzeba wyrzucić tego typu. A widzisz, chłopie, ogarnij się, bo ty przegrywasz tego typu. Pokaż jaja, nie, zapomniałem, jaja ci obcięli, bo jesteś debilem totalnym. Przegrałeś tego typu. Dziękujemy widzowie, że mogliście nam pomóc zniszczyć tego Azbesta tego typu. Trzymajcie się, nara tego typu. Azbecie jeden, tego Krzysiu Semper, bo jesteś gówniarz, a nie mądry facet, bo na razie pokazujesz, że jesteś idiotą, jak twoja rodzina. Bez.